W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, kijowski, wołyński, podolski, podlaski, inflancki, smoleński, siewierski i czernichowski, wraz ze Stanami Skonfederowanymi w liczbie podwójnej, naród polski reprezentującymi, uznając, iż los nas wszystkich od ugruntowania i wydoskonalenia Konstytucji Narodowej jedynie zawisł, długim doświadczeniem poznawszy zadawnione rządu naszego wady, a chcąc korzystać z pory, w jakiej się Europa znajduje, i z tej dogorywającej chwili, która nas samych sobie wróciła, wolni od hańbiącej obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, egzystencję polityczną, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, którego los w ręce nasze jest powierzony, chcąc oraz na błogosławieństwo, na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć, mimo przeszkód, które w nas namiętności sprawować mogą, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic z największą stałością ducha. Niniejszą konstytucję uchwalamy.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary W welonach mgły, tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Każdy Twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą Twoją się korzę. Ale chroń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści. Strzeż mnie, Boże, wszak Tyś jest niezmierzone dobro, którego nie wyrażą słowa. Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj. Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści i ocal mnie od pogardy, Panie. Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści i ocal mnie od pogardy, Panie.
Ojczyzna. Kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie przebiega ku innym, aby wszystkich ogarniać w przeszłość, dawniejszą niż każdy z nas.
Jaskółka, czarny sztylet, wydarty z piersi wiatru. Nagła smutku kotwica z niewidzialnego jachtu. Katedra ją złowiła, sklepienia sieć wysoko, jak śmierć kamienna bryła, jak wyrok na wprost kąt. Jaskółka, błyskawica w kościele obumarły. Tnie jak czarne nożyce lęk, który ją ogarnia. Jaskółka, siostra burzy, żałoba fruwająca ponad głowami ludzi, w których się troska błąka. Jaskółka, znak podniebny, jak symbol nieuchwytna. Zwabiona wód katedry, przestroga i modlitwa.